Z przyjemnością prezentujemy wyjątkową ofertę sprzedaży komfortowego domu wolnostojącego położonego w malowniczej miejscowości Siodłkowice, zaledwie kilka minut jazdy od Świebodzic. Ta nieruchomość to idealne rozwiązanie zarówno dla rodzin, jak i osób poszukujących przestrzeni pod działalność biurową. Łączy sobie funkcjonalność, wysoką jakość wykończenia oraz doskonałą lokalizację. Dom położony jest w cichej, zielonej okolicy, otoczonej polami, łąkami, idealnej dla osób ceniących prywatność, spokój i kontakt z naturą. Jednocześnie nieruchomość znajduje się w pobliżu ważnych szlaków komunikacyjnych, takich jak droga krajowa D K trzydzieści pięć oraz D K trzydzieści cztery, zapewniające szybki dojazd do Świebodzic, Wałbrzycha, Świdnicy czy Wrocławia. Z Siodłkowic kursują regularne autobusy do Świebodzic. Czas przejazdu to około dziesięć do piętnastu minut, co umożliwia łatwy dostęp do miejskiej infrastruktury bez konieczności korzystania z samochodu. Zapraszam do kontaktu po więcej informacji. Joanna Rogalska, Remax Sunix.